Perfekcyjny rysunek brwi to klucz do sukcesu, jeżeli chodzi o makijaż permanentny. Jeżeli chcemy uzyskać brwi idealne, o czym marzy każda klientka, musimy skupić się na tak zwanym złotym podziale. Bo złoty podział to jest właśnie klucz do sukcesu w uzyskaniu tych brwi idealnych. Jeżeli chodzi o makijaż permanentny brwi, zacznę od tego, że opowiem Wam, jakich ja używam igieł. Przede wszystkim są to igły 1RL. Niektóre firmy mają oznaczenie RL, inne mają samo R. Niezależnie od tego, czy pojawia się jedna czy dwie literki, dla nas najważniejsze jest to, żeby to była jedynka i żeby to był round liner. Używam jedynki, a kolejna igła to jest igła 3RL. Gdybyśmy miały porównać do siebie te igły, zrobię Wam taki rzut z góry, bo może być tak, że nie każdy po prostu tą różnicę zna. Jedynka to jest oczywiście pojedyncza igła. Jeżeli chodzi o trójkę, to w kartridżu, czyli w module, są trzy igły ustawione obok siebie. Gdybyśmy tą igłą zrobili ślad, pojedynczą kreskę, wyglądałoby to w ten sposób. Natomiast jeżeli chodzi o igłę typu 3RL, nią również możemy zrobić jedną linię, ale ta linia będzie po prostu 3 razy grubsza. Taka jest różnica. Używam obydwu igieł. Wiem, że najczęściej jest spotykana jedynka, jeżeli chodzi o te techniki, które są w tej chwili najmodniejsze od kilku lat. Wszystko jest pudrowane, cieniowane właśnie tą igłą. Natomiast ja bardzo lubię pracować też trójką, bo praca jest szybsza, łatwiejsza. Uzyskujemy efekt pigmentacji bardzo podobny do tego, jaki jest przy użyciu igły 1RL. Natomiast skóra jest mniej podrażniona, mniej opuchnięta, a tak jak już powiedziałam wcześniej, też szybciej uzyskujemy te efekty pigmentacji. Dla porównania, dla osób, które nie znają podziału tych igieł, pokażę jeszcze, jak wygląda 3RS, ponieważ dość często spotykam się z tym, że niektóre osoby właśnie nie rozróżniają trójki RL od trójki RS. 3 RS to jest Round Shadow. W tym module, w tym kartridżu również są trzy igły, natomiast jakbyśmy rozrysowali rzut z góry, te igły są od siebie oddalone. Po prostu spojenie tych igieł w kartridżu jest zrobione wysoko, tworzy to taką miotełkę i tak naprawdę gdybyśmy tą igłą chcieli zrobić linię, to wyjdą nam po prostu trzy linie koło siebie w pewnych odstępach, czyli nie uzyskamy jednolitej kreski, uzyskamy trzy kreski. Ta igła doskonale się sprawdza przy cieniowaniu ruchami kolistymi i na przykład tej bardzo lubię używać przy pigmentacji ust, ale o tym będzie później.
Kolejną ważną kwestią jest ustawienie obrotów maszyny. W tej chwili nie jestem w stanie powiedzieć Ci, jakie konkretnie obroty ustawić na Twojej maszynie, ponieważ każda z nas używa innego sprzętu. Każdy sprzęt ma inny przedział obrotów, od tych niskich po najwyższe. Także tak naprawdę muszę wiedzieć, na jakim sprzęcie kto pracuje, żeby dobrać te obroty indywidualnie. Ale jeżeli miałabym to tak ogólnie przyjąć, to ja lubię pracować na obrotach niskich do średnich. W zależności od tego, jaki przedział właśnie ma Twoja maszyna, na takich się skup. Zacznij od niższych i stopniowo możesz zwiększać do średnich. Nigdy nie pracuję na najwyższych obrotach, ponieważ zbyt mocno drażni to skórę, rani ją, wręcz tnie. Ona jest bardziej opuchnięta, skóra zaczyna się bardziej bronić i niestety dochodzi do tego, że wyrzuca więcej pigmentu niż go przyjmuje. Przyjmuje się, że idealnie brew powinna mieć 5 do 6 cm długości. Co to znaczy? Od początku, czyli od nasady po końcówkę, długość ta powinna się właśnie mieścić w przedziale 5 do 6 cm. Natomiast w praktyce wiemy, że nie zawsze tak to wygląda. Czasami te pół centymetra musimy przesunąć, czyli na przykład będzie długość 5,5 bądź nawet 6,5 cm. Jeżeli tak danej osobie, danej klientce pasuje, jeżeli będzie jej lepiej, jeżeli je troszeczkę skrócimy bądź troszeczkę właśnie o te pół centymetra wydłużymy, to nie stanowi to żadnego problemu. Przede wszystkim musimy się skupić na tym, żeby to było indywidualne. To jest pewien schemat, dzięki któremu dążymy do tego ideału, ale nie zawsze jest on możliwy do przełożenia w praktyce na daną klientkę. I teraz tak, jeżeli chodzi o proporcje. Cała brew ma 5 do 6 cm. Natomiast gdybyśmy podzieliły brew od początku po najwyższy punkt i od najwyższego punktu po końcówkę, to ta pierwsza część powinna stanowić 2/3 całej długości brwi. Natomiast od najwyższego punktu do końca ta część powinna stanowić 1/3 długości brwi. Czyli jeżeli jest 6 cm całej długości, to ta pierwsza część to 4 cm, a druga to jest 2 cm. Nigdy nie powinno być tak, że te dwie części są sobie równe, ale też nie powinno być tak, że ta pierwsza część stanowi 1/3, a końcówka stanowi 2/3. Są całkowicie zaburzone proporcje, najwyższy punkt jest w niewłaściwym miejscu, normalnie takie naturalnie brwi nie występują i my też chcemy tego uniknąć. Kolejną ważną kwestią Zmienię tylko markera. Kolejną ważną kwestią jest wysokość nasady i końcówki brwi. Gdybym poprowadziła tutaj taką linię, mniej więcej myślę, że będzie równo, bo z boku tablicy nie do końca to dobrze widzę. Gdybym poprowadziła tutaj taką linię, to nasada powinna być troszeczkę niżej niż końcówka. Kolejną ważną kwestią w rysunku brwi jest wysokość nasady i końcówki. Jeśli tutaj poprowadzę linię, to zawsze końcówka powinna być troszeczkę wyżej niż nasada. Nigdy końcówka nie powinna schodzić poniżej poziomu wysokości nasady, ponieważ powoduje to, że oko staje się bardziej smutne, zamknięte, opadnięte, wręcz postarzamy klientkę. Więc albo są na tej samej wysokości, ewentualnie mogą być na tej samej wysokości, albo najlepiej jak końcówka będzie po prostu troszeczkę wyżej niż nasada. Dzięki temu uzyskujemy właśnie taki lifting oka. Następnie nasada to jest najszersza część brwi. I od nasady brew powinna stopniowo zwężać się ku końcówce. Końcówka powinna się kończyć ostro, tak jakby zakańczał ją jeden włosek. Jeżeli chodzi o łuki, bo to również ma duże znaczenie, mamy łuk górny i łuk dolny. I najczęściej, idealnie przyjmując, łuk górny i łuk dolny są bezpośrednio jeden pod drugim, czyli po prostu ten łuk dolny jest bezpośrednio pod łukiem górnym. Jeśli chcemy zrobić większy lifting oka, troszeczkę podnieść opadającą powiekę, bardziej to oko otworzyć, to możemy przesunąć sobie te dwa łuki. To znaczy ten dolny łuk przesuwamy troszkę w stronę końcówki, przenosimy go po prostu w tą stronę, a górny przenosimy bardziej w stronę nasady. Takie przesunięcie, przeniesienie tych dwóch łuków w jedną i w drugą stronę powoduje właśnie, że optycznie ten lifting oka jest taki fajniejszy, jest bardziej wyrazisty i dzięki temu to oko jest bardziej otwarte. Możemy zastosować takie przesunięcia. Kolejną kwestią jest kształt nasady. Oczywiście dopuszcza się różne kształty, ale bez żadnych skrajności. Bardzo ważną kwestią jest też to, żeby spód nasady, ta dolna część, wysuwał się troszkę do przodu, w stronę do nosa, natomiast góra, żeby była troszeczkę cofnięta, czyli lekko ścięta. Mniej lub bardziej. Wiadomo, że są panie, które chcą mieć bardziej prostą nasadę, bądź bardziej ściętą, bardziej kanciastą, bardziej opływową. To wszystko jest dopuszczalne, jeżeli jest w granicach takich norm estetycznych. Co to znaczy? No nie powinnyśmy robić nasad Takich bardzo kwadratowych, bardzo ostrych. Nie powinny też być one oczywiście całkowicie zaokrąglone, ale niedopuszczalne jest też to, żeby górna część nasady wysuwała się, a dolna cofała. No, możemy pójść na jakieś ustępstwa, ale żadnych skrajności nie powinnyśmy wykonywać w trakcie pigmentacji. Zwłaszcza że pamiętamy też, że niezależnie od metody, czy to jest puder, czy ombre, czy Instabrows, czy Pixel Brows, jednak nawet jeżeli ta nasada jest mocniej zapigmentowana, bardziej zaakcentowana, to ona nie powinna się odcinać, tylko ładnie wtapiać w skórę. Za chwilkę będę o tym mówiła przy technicznych aspektach pigmentacji.